Don't want to be afraid.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku firmy Smug.pl. Dziś chcę Państwu zaprezentować, w jaki sposób możemy wyczyścić grzałkę w Clearomizerze CRYSTAL 2 Wolisza, VISION bądź VIVI NOVA 2. Pierwsze, co należy zrobić, akurat w przypadku Clearomizera VISION bądź CRYSTAL 2 jest odkręcenie ustnika i pozbycie się płynu. W przypadku Clearomizera VIVI NOVA 2 będzie odkręcenie górnej zakrętki. Następnie po opróżnieniu pojemniczka odkręcamy dolną podstawę. Można leciutko wytrzeć papier. Następnie ściągamy silikonową zatyczkę, taki koreczek z grzałki, aby mieć bezpośrednio dostęp do grzałki. Jak Państwo widzą, mamy sznurek, na który nawinięty jest zwój grzałki. Do przepłukania grzałki możemy wykorzystać strzykawkę z igłą, ale nie jest to wymóg konieczny. Możemy po prostu wsadzić do wody, tak jak widać, i po prostu wypłukać z płynu grzałkę. Następnie odciskamy ją w papier, aby pozbyć się, można przedmuchać, później odciskamy papier. Jeśli są długie knoty, no to knoty porządnie musimy wysuszyć papierem, żeby cały płyn wsiąkł. Później przykręcamy Clearomizer do baterii. I w chwili obecnej, jak widać na wideo, na nagraniu, mamy grzałkę, która zaczyna dymić po wciśnięciu przycisku. Jak widać tam w tle, widać poświatę przycisku. Trzeba naciskać przez 2-3 sekundy, przytrzymać i puścić. Można w tym momencie także dmuchać, żeby widzieć po prostu, czy grzałka robi się już czerwona, czy jeszcze nie. Tak operację powtarzamy kilkukrotnie do momentu, który zaraz Państwo zobaczą. Jak teraz widać, grzałka zaczyna się robić powoli czerwona i w chwili obecnej trzeba uważać, żeby grzałki nie spalić. W momencie, jak ona zacznie się robić czerwona, od razu puszczamy. Później jeszcze raz płuczemy w wodzie, odciskamy w papier i jeszcze raz powtarzamy operację z rozgrzaniem grzałki do czerwoności. Po tych czynnościach zatykamy z powrotem nasz Clearomizer, naszą grzałkę silikonem i zakładamy obudowę. Uzupełniamy płynem i grzałka będzie jak nowa. Dziękuję uprzejmie za oglądnięcie naszego kolejnego poradnika i zapraszam ponownie.